Profesor Justyna Misiągiewicz z Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie. Pani profesor, jak obecnie wygląda sytuacja geoenergetyki Morza Kaspijskiego?
Region Kaspijski jest bardzo ciekawym obszarem badawczym już od wielu lat. Zasobność regionu w ropę i gaz jest już znana właściwie <clears throat> od początku, właściwie od XIX wieku. Także już tutaj mamy dużo w literaturze i w agendzie politycznej na temat złóż i zasobności tego regionu. Oczywiście jak myślimy o regionie kaspijskim, myślimy o Azerbejdżanie, który jest tutaj najbardziej w tym momencie aktywnym graczem, nie tylko w wymiarze energetycznym, ale w wymiarze politycznym i geopolitycznym, no bo wygrał wojnę z Armenią o Górski Karabach. Także teraz jest 5 minut dla Azerbejdżanu, żeby wzmocnić swoją rolę na rynku energetycznym i już mamy dowody, bo w 2022 roku doszło do porozumienia między Unią Europejską i Azerbejdżanem. W związku w kontekście tego porozumienia ma dojść do zwiększenia importu gazu z Azerbejdżanu do Unii Europejskiej. Oczywiście czynnikiem zmiany w tym kontekście i tym game changerem są relacje Unii Europejskiej z Rosją, czyli zerwanie tych relacji energetycznych albo ich zdecydowane ograniczenie. I w tym momencie paradoksalnie to motywuje Unię Europejską, państwa Unii Europejskiej do poszukiwania nowych dostawców. Może nie nowych, tych nowych, starych, ale chodzi o to, żeby zintensyfikować z nimi współpracę. Jaki jest plan? 30 milionów metrów, 30 miliardów metrów sześciennych gazu w perspektywie kilkudziesięciu lat, ale nie będzie rozwoju regionu kaspijskiego bez Turkmenistanu, bo w Turkmenistanie mamy bardzo takie znaczące pokłady gazu i gdyby wybudować ten rurociąg transkaspijski, o którym się już też wiele lat mówi, no to by był bardzo istotny krok w kierunku rozwoju energetycznego tego regionu. Ale są jeszcze Chiny, które z Turkmenistanem bardzo intensywnie współpracują, właściwie uzależniły Turkmenistan od swoich wpływów, absolutnie w wymiarze ekonomicznym, ale też politycznym.
Czy w takim razie jest to perspektywiczny kierunek dla Unii Europejskiej?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak.
Oczywiście nie dzisiaj, nie jutro i mówimy tutaj o południowym korytarzu gazowym, który już został uruchomiony. Na razie nie jest to infrastruktura niesamowicie perspektywiczna, bez podłączenia Turkmenistanu do tej infrastruktury, ale w takiej dłuższej perspektywie widzę tutaj szansę na rozwój nie tylko regionu kaspijskiego, ale też szansę na poprawę bezpieczeństwa energetycznego Unii Europejskiej, zwłaszcza w tym wymiarze południowym.
Jak jest ze stabilnością i z pewnością tych dostaw? Przed chwilą mówiła Pani o wojnie azersko, która się toczyła po ponad 30 lat, jeszcze de facto zaczęła się w czasach sowieckich. Wojna toczyła się w Gruzji. Sam Azerbejdżan jest państwem rządzonym dyktatorsko i może być tam jakaś rewolucja, powiedzmy. Jak z tej perspektywy?
Powiem tak, to jest takie troszkę paradoksalne w tym regionie, bo euroazjatyckie Bałkany, to Zbigniew Brzeziński o tym pisał, wiele tam się działo. I Gruzja, i Górski Karabach, i konflikt między Iranem i Azerbejdżanem, i konflikt między Turkmenistanem i Azerbejdżanem, ale infrastrukturę zawsze budowano. I to jest taki paradoks, że mimo tych turbulencji geopolitycznych, licznych, infrastruktura powstawała. Co ciekawe, rola Gruzji. Teraz Gruzja jest oczywiście też takim języczkiem uwagi, bo Rosja się troszkę skoncentrowała na Gruzji, ale wszystkie te konflikty azersko-armeńskie wygrywała Gruzja, bo wszystkie te nitki infrastruktury energetycznej przebiegały przez Gruzję, żeby ominąć Armenię. Także paradoksalnie korporacje, które inwestowały w Azerbejdżanie, przecież jest to państwo oczywiście autorytarne, agresywne, niedemokratyczne, uzależnione od dostaw, znaczy od dochodów z eksportu gazu przede wszystkim, ale przecież od 1994 roku podpisano kontrakt stulecia, tak zwany, to pięknie się nazywało, tak politycznie, i wtedy od tego momentu do Azerbejdżanu weszły korporacje zachodnie. Więc paradoks, to jest w ogóle ewenement, że mimo tej niestabilności, mimo wojen, konfliktów, napięcia, to są te euroazjatyckie Bałkany, ale infrastruktura zawsze powstawała. I ona funkcjonuje. I teraz pytanie, Czy możliwe jest rozszerzenie tej infrastruktury na Turkmenistan? Czy Unia Europejska skonfrontuje się z Chińską Republiką Ludową, która też penetruje ten region bardzo intensywnie? I pytanie, kiedy wróci Rosja? Bo Rosja w tym momencie się osłabiła, zdradziła Armenię, prawda? Teraz próbuje nawiązać takie ściślejsze relacje z Azerbejdżanem, z Turcją, bo wie, że to są wygrani w tej grze. I to są też okna na świat Rosji. W tym momencie Rosja troszeczkę zaczyna wracać, ale jeszcze nie na tyle, żeby stanowić poważny problem, ale wróci, ona wróci. I zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Ta wojna też zmieniła taki modus vivendi między Rosją i Chinami właśnie w tym wymiarze energetycznym. Rosja zawsze gwarantowała bezpieczeństwo w regionie kaspijskim, a Chiny mogły sobie swobodnie wtedy gospodarczo funkcjonować. Także ten system, który był w miarę stabilny, on się troszeczkę rozchwiał. Natomiast kiedy dojdzie do równowagi, tego też nie wiemy. I chciałabym też powiedzieć o tym czynniku zmiany i kontynuacji, bo zmiana to oczywiście wojna Rosji na Ukrainie, zmiana to osłabienie Rosji, zmiana to wzmocnienie Azerbejdżanu, przecież za chwilę będzie szczyt klimatyczny w Baku. Jak można? No przed chwilą w Dubaju, teraz w Baku, wszyscy są uzależnieni od ropy naftowej. Także tutaj korporacje naftowe będą robić swoje interesy, jak zwykle. Ale to jest właśnie ten czynnik zmiany, że ten Azerbejdżan teraz wzrósł w siłę. Turcja w tym momencie jest państwem takim nieodzownym, jeśli chodzi o tranzyt, a nawet jako hub energetyczny w tym regionie, chociaż Turcja gra na dwa fronty, bo Turkish Stream i Południowy Korytarz Gazowy to są konkurencyjne projekty i w każdym uczestniczy Turcja bez żadnego problemu. I z Rosją współpracuje, i z Unią Europejską, także ta rola Turcji jest niesamowicie interesująca. Ja się dzisiaj podczas mojego referatu na tym też skoncentruję, bo to jest fenomenalne państwo po prostu. <laughs> I to jest ta zmiana. Natomiast mamy też kontynuację. Skończył się konflikt w Górskim Karabachu, ale przecież Azerowie z Ormianami dalej będą się nienawidzili. Jest problem korytarza zangezurskiego z Azerbejdżanu do Turcji. To będzie powodowało kolejne konflikty. Więc tutaj oczywiście mamy kontynuację pewnych przemian, które miały miejsce już od początku tego wieku. Nie wiadomo, czy ta infrastruktura będzie mogła być rozszerzona w kontekście tych przemian, tych zmian, ale wydaje mi się, że ten czynnik konieczności będzie też istotny, czyli konieczność dostaw.
to, że Unia Europejska potrzebuje gazu i to na pewno wykorzysta Azerbejdżan jeszcze bardziej. Ale zbyt silny Azerbejdżan to jest zachwianie równowagi sił. I tak w koło Macieju mamy różne tutaj narastanie różnych problemów takich geostrategicznych, geopolitycznych.